Temat koszty. No, koszty są śmieszne, no tak jak mój weekend, 500 km przejechane i doładowałem w garażu, no powiedzmy, strzelam z 90 kWh, jakie to ma znaczenie, choćby to było 100 kWh, to 100 kWh ładowałem się w nocy po 30 groszy, to no maksymalnie ile mnie to kosztowało, to już tak z górką to 30 zł. 500 km w aucie, które ma 400 koni, które jest tak komfortowe za 30 zł i to jest prawda o elektrykach, tak się jeździ elektrykiem. Elektrykiem się jeździ w dzień, w nocy się go ładuje z taniego prądu, ewentualnie można zamontować fotowoltaikę i po kilku latach, jak ona się, że tak powiem, spłaci, to mamy całkiem już za darmo. No ale umówmy się, no 500 km za 30 zł to nawet nie wychodzi 10 zł za 100 km, gdzie no jest wiele luksusowych aut, w których można dojść do 100 zł za 100 km, więc tu jest 10 razy taniej. A jeśli ktoś robi spore przebiegi, no to może się okazać, że takie auto, choć drogie w zakupie, no jednak w porównaniu z równie komfortowym i fajnym autem spalinowym, może okazać się po wielu latach nawet tańsze, więc no tak to wygląda. Generalnie ja polecam, bo jest to świetna sprawa. No, trzeba się do tego przekonać i myślę, że na początek najlepiej przekonać się w ten sposób, że jeśli ktoś ma kilka aut w rodzinie, to właśnie sprawić sobie jedno auto elektryczne. I już wiele takich rodzin znam, gdzie kupili sobie takie auto elektryczne jako trzecie, czwarte, piąte, drugie, mniejsza z tym auto w rodzinie, które miało być takie do krążenia po mieście, a potem się okazuje, że jeżdżą im na weekendy, że jeżdżą nim na wakacje, że rano się, że tak powiem, jest sprzeczka w domu, bo nikt nie chce już jeździć spalinowym samochodem, każdy się pcha do elektryka i potem się okazuje, że auto elektryczne robi największe przebiegi, zresztą są takie statystyki, że auta elektryczne robią większe przebiegi niż spalinowe, bo po prostu tym się fajnie jeździ. A do tego to jest naprawdę wygoda, jak nie trzeba jeździć na stację paliw. Jeśli ktoś ma taką sytuację rodzinną, że tam jest kilku użytkowników auta, to potem jest zawsze wieczorem, a wiesz, zatankuj, bo jest puste, a rano się śpieszymy i trzeba jechać na stację. Naprawdę prościej jest zejść do garażu i wpiąć wtyczkę i mieć rano pełne auto, niż jechać wtedy na stację paliw. Zwłaszcza, że to zazwyczaj tak jest, <laughs> że jak się człowiek śpieszy, to jeszcze się okazuje, że trzeba zatankować samochód. A tutaj po prostu trzeba wyrobić sobie taki nawyk jak ze smartfonem i eksploatacja takiego samochodu wygląda jak eksploatacja smartfona. No po prostu trzeba go wpiąć do gniazdka. Można tu oczywiście poustawiać w samochodzie timery ładowania i tak dalej, że nie trzeba tam pilnować jakiś, kiedy on się zacznie ładować, jak się naładuje, do jakiego poziomu. To wszystko dzieje się w automacie. To raz ustawiamy, a potem przyjeżdżamy do garażu i wpinamy. Auto już będzie dbało, żeby ładować się tak jak trzeba i na przykład z taniej taryfy, więc jest to naprawdę rewelacja. No stąd ja osobiście Gdzieś poczułem taką misję, żeby to głosić światu i daje mi to wiele frajdy, gdy rozmawiam z ludźmi, którzy dzwonią do mnie gdzieś tam po jakimś czasie i dziękują za to, że obejrzeli mój film, że kupili elektryka i że teraz cieszą się taką fajną jazdą i to do tego jazdą, która praktycznie nic nie kosztuje, bo no jazda elektrykiem to jest ułamek kosztów jazdy samochodem spalinowym. Tutaj akurat siedzimy w samochodzie, który no nie należy do najtańszych, ale coś za co. To jest marka premium, to jest produkt premium, tutaj mamy rewelacyjne cechy tego samochodu, więc to musi kosztować. Ten samochód, w którym teraz siedzę, kosztuje 375 tysięcy, a widziałem na niego taką symulację leasingową, nie pamiętam dokładnie szczegółów, natomiast miesięcznie to było 4000 netto. Więc no, są na pewno osoby, które mogą to udźwignąć i myślę, że będą zachwycone z tego samochodu, natomiast trzeba gdzieś poznać tą naturę i wiedzieć, do czego nam to auto jest potrzebne. Jeśli jeździmy Kraków-Szczecin 3 razy w tygodniu, no to może to nie jest najlepszy pomysł. Natomiast jeśli byśmy takie auto traktowali jako takie auto rodzinne, gdzieś na weekendy, gdzieś do takiej lokalnej jazdy, no to naprawdę rewelacja. Nie wyobrażam sobie, że można jeździć autem spalinowym. Przyjemność jeżdżenia autem, które ma zawsze maksymalny moment obrotowy pod prawą stopą, które reaguje bezzwłocznie, bez zmiany biegów, bo tu przypomnę, jest tylko jeden bieg, zawsze ten właściwy, nie ma skrzyni biegów jako takiej. Silnik po prostu kręci się od zera do końca. Tam nie pamiętam dokładnie akurat do jakiej prędkości tu się kręci, natomiast kręci się zazwyczaj do parunastu tysięcy obrotów. I dzięki temu niepotrzebna jest w ogóle skrzynia biegów. Niepotrzebne są też żadne dwumasy, wtryski, turba i wszystkie te rzeczy, które po latach potrafią generować dużo kłopotów. Tu tego wszystkiego nie ma i tak jak niektórzy się boją, że a to trzeba będzie wymienić akumulatory. W takich autach tej klasy, gdzie te akumulatory są na bieżąco chłodzone, grzane i tutaj system dba o to, żeby nic się z nimi nie działo, ta degradacja jest naprawdę śmieszna i prędzej statystycznie wymienimy silnik w aucie spalinowym niż w aucie elektrycznym wymienimy te akumulatory. I też nie jest tak, jak niektórzy mówią, że skończy się gwarancja po 100 tysiącach, to trzeba wymienić akumulatory. To tak samo powiem, no to skończy się w aucie spalinowym gwarancja po 100 tysiącach, to się wymienia silnik. No zdarza się tak, ale zdarza się tak w autach spalinowych. Natomiast w autach elektrycznych ja osobiście nie słyszałem, żeby komuś po gwarancji coś się stało z akumulatorem i musiał go wymienić, więc prędzej bym się bał auta spalinowego niż auta elektrycznego. To nie jest ta sama technologia, która jest na pokładzie smartfonów czy laptopów. Co prawda są to jakoś pokrewne ogniwa, natomiast to jest troszkę inna chemia. Poza tym w telefonie nikt nie dba. Telefon ładuje się do 4,2 V i producent ma to gdzieś, że to nie jest zdrowe. W samochodzie, tak jak tutaj, auto nie ładuje się do 100% i te ogniwa pracują w dużo mniejszym zakresie. Dzięki temu się po prostu nie degradują, także Naprawdę ekstra, ekstra samochód, ekstra wybór. Namawiam każdego, gdzieś można sobie takie auto pożyczyć, choćby jakiegoś Leafa w jakimś carsharingu, pojeździć i zakochać się w tej technologii, bo ja jestem w niej no, zakochany bez granic.